Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk, witam Cię w naszej oazie i właśnie dziś przedstawię Wam ukończonego Miltena. Ostatnio niestety zapomniałem wrzucić na grupie, że coś takiego tworzę i wróciłem na YouTube. Ale dziś nie o tym, chcę Wam właśnie pokazać pomalowanego już ukończonego Miltena. Pamiętajcie, że 410 subeczków pozwoli, by zagrać o niego, więc nie żałujcie klawisza, myszki, czy co tam klikacie, czym to klikacie, ale dajcie subeczka, lajka i teraz właśnie zobaczcie go w całości i okazałości, a na końcu powiem, co wymyśliłem sobie, by zrobić. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy już właśnie po prezentacji. Tak sobie myślę, czy dobrze by było, gdyby zrobiłbym live z rzeźbienia od początku do końca, gdzie razem byśmy sobie coś tam potworzyli. Tam wrzucaliście tutaj, żeby zrobić ze starych gier. Spoko pomysł, ale pasuje mi, żebyś wysłał zdjęcia. Też inni mogą też wysyłać zdjęcia. Ja zobaczę, a może zrobimy sobie taki konkursik, gdzie będziemy wybierać po prostu takie zdjęcia do pracy dalszej, ale zapraszam właśnie do takiego kontaktu, gdzie na maila czy tam na Messengera. Też zapraszam na fanpage'a u Shejka, gdzie się tam dzieje bardzo dużo, na grupę Oazowiczów też zapraszam. I wysłajcie zdjęcia, co byście chcieli widzieć, co byście nie chcieli widzieć, niekiedy nie wiem za bardzo, o co wam chodzi, bo nie grałem w to, nie widziałem tego, a będzie mi łatwiej to wyobrazić sobie do dalszej pracy. Więc, tak jak mówię, napiszcie w komentarzach, jak wyszła figurka, czy chcielibyście live z tutaj rzeźbienia od początku do końca.
No i też, czy chcecie wysyłać, czy chcecie pisać, bo dawniej było, wiecie jak to, wypisaliście, losowaliśmy z danej gry, z danego właśnie tutaj jakiejś przedmiotu. To ja tam mówię, wiecie o co chodzi, czy chcecie wrócić do starych rzeczy, czy chcecie coś nowego, gdzie właśnie będzie taki bliższy kontakt wysyłania. Dobra, nie gadam więcej. Sami wiecie o co chodzi. A najlepiej będzie jak powiecie, jak wolicie, by ta właśnie oaza się rozwinęła i wrzucę to pewnie na grupy. Więc trzymajcie się, na razie.